Cześć, siema, ja jestem Johnny Kaktus i dzisiaj będzie część pię- piąta moich minifigurek. Jak widzicie, stoi przed wami Zane Z X, już był Cole w tamtym odcinku, też Z X, tak więc no musiało się, musiał się jeszcze pokazać Zane, no bo co by była za drużyna Zane, Cole bez Zane'a. No, w każdym razie, jak widzicie, dodałem też e, mały update do e, tła. Jak widzicie, jest kowadło. E, ten Zane ma nożyk, nie ma na, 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 na ramiennika.
Naramiennika.
E, no i no bo nie mogłem znaleźć żadnego złotego. Znajdowałem miliardy szarych, a żadnego, znaczy srebrnych i czarnych, a żadnego yy, złotego. Tak więc no tak się prezentuje ten Z X i przechodzimy dalej.
No i kolejną minifigurką jest Lasza. To był wojownik z plemienia yy, Jadozębów. No i jeżeli chcecie zobaczyć yy, jego recenzję, no to zapraszam serdecznie. Yy,
Magazynu Lego Ninjago, limi-, limitowana edycja.
tak, jeszcze tam, jeszcze tam Jay był, który będzie później.
No bo
Yy, no i Lasza miał taki miecz, nóż, nie wiem. Yy, to w, ten element, mhm, ten element był wcześniej już bardzo dużo w Lego wykorzystany, na przykład, nie wiem, jako kosa śmierci.
bardziej jakąś broń po prostu. Ale srebrny. Było dużo srebrnych.
No tak.
To jest...
To jest chyba unikalny ten yy, hardware.
To pierwszy raz się... Nie, to nie jest unikalne, ale pierwszy raz spotykam się z takim klockiem.
No.
W każdym bądź razie podała mi się Lasza. Jest bardzo spoko wężonkiem.
No. Tutaj jeszcze nadrukowali yy, dokładnie ten ogonek.
Lepiej jest trochę nadrukowany niż pierwsze. Ale zresztą jeszcze...
Tył też jest dopracowany.
Jeszcze zapomniałem...
Jeszcze nóżki tutaj nadruk jest, więc też spoko.
Jeszcze zapomniałem... E, wybacz, że się wetnę. E, zapomniałem e, wspomnieć, że ze mną jest Franek. E, no, pewnie się już domyśliliście, ale po prostu Franek jest ze mną. Tak więc...
No i całkiem spoko minifigurka. I lecimy dalej.
Dobra, jak widzicie sami, przed wami stoi Jay z właśnie magazynu, który przed chwilą pochodził Lasza. No i ma nunchako, ma dwie główki. Ma taką główkę i taką główkę. E, e, to jest zwyczajne ubranie Jaya, nie wiem z którego sezonu.
Odnowiony. Odnowiony chyba z tych pilotażowych.
No i tak macie ten pokazanego tego Jake'a. I lecimy dalej.
No następną minifigurką jest taki, nie wiem, no zwykły cywil.
Typek.
Yy, ma ciałko strażaka. Nie pytaj się dlaczego, po prostu takiego zrobiliśmy. Ma zapoconą twarz chyba górnika, coś w tym stylu. Czapeczkę złodzieja, no i czerwone pospolite nóżki.
No i przechodzimy dalej.
No i tyle, przechodzimy dalej.
Dobra, e, jak widzicie, jest przed wami Kai z pełnią możliwości. Nie pytajcie, dlaczego ma maskę z piątego sezonu. E, po prostu nie miałem z pełni możliwości. On się tak prezentuje, no to zwyczajny Kai z pełni możliwości. W Ardzicu chyba go zostałem. Znaczy, przepraszam, pomyliłem się, to nie jest Ardzicu, to jest Cyklondo. Takich rzeczy się nie zapomina. Tak, to jest Cyklondo. Kurde, łapka mu odpadła. No czemu temu się odciągają łapki? W każdym razie przechodzimy dalej.
No i następną minifigurką jest yy, no kolejny jakby cywil. Ma takie żółte włoski postawione do góry, trochę jak Kaja.
Tylko ty.
Normalną buźkę policjanta chyba z Lego City.
Tak.
Ciałko, torsik Ezri Bridgeta z Star Wars Rebelianci i kremowe nóżki. No i tyle. Przechodzimy dalej.
Yy, dobra, ludziska, przed wami stoi złodziejaszka. Ma taką poharataną buźkę. Yy, no nie wiem, to jest... To był, chcieliśmy zrobić złodzieja, no to mamy złodziejaszkę, a nie złodzieja. No tak się prezentuje ten minifig. Yy, nie ma tu face'a, nie?
Nie.
Nie ma tu face'a. Zwyczajny złodziej. Ma medalik jakiś z zęba. Nie wiem z czego. W każdym razie torsik jest yy, z bagnowej policji, ja tak na mówię. No, takie zwykłe spodenki. Niebieskie. Pomarańczowe, rude włosy. No i minka z zadrapaniem. To tyle na tego minifiga. Tylko stać mnie opisać.
No i następną minifigurką jest Kai, również z, również z sezonu czwartego, z partii Jungle.
Z Jungle.
Ma maskę chyba też z piątego sezonu.
Tak, z piątego sezonu. Miałem dwie maski, tak więc umieściłem na nim.
Yy, I no i naramiennik chyba z szóstego sezonu, albo z tego odcinka specjalnego.
Z szóstego sezonu albo jeszcze dalej.
Coś w tym stylu.
No, a bardziej z odcinka specjalnego.
No i jeszcze dwie złote katany. No, co tu dużo mówić. Idziemy dalej.
Eee, dobra, jak widzicie, to jest taki cywil z aparatem. Nie wiem, czy dobrze widać. W każdym razie ma aparat. Taką najzwyczajniejszą koszulę. Zwykłe spodenki, tak jak spodnie dokładnie, tak jak przed chwilą w złodziejarce.
Tam jak ona się... No takie tam. Czapeczka czerwona. Jakiś fajny... Jakaś fajna bu buźka. No i tyle. To jest taki kolejny zwykły cywil, turysta można tak powiedzieć. No to przechodzimy do dwóch rarytasów dzisiejszego odcinka. Oglądajcie do końca.
No i następnym minifigiem jest taka ala naukowczyni, coś w tym stylu. Ma taki fartuch,
Doktor Szaleniec!
yy, taką plakietkę, pewnie z imieniem. Z tyłu ma właśnie yy, no NASA, taką księżycowa instytucja.
NASA.
Yy, ma fajne, dobra, yy, ma takie fajne włoski, przefarbowane chyba element od Siren.
A teraz już Marsowa. Ciekawa.
Yy, no jest blondynką i ma taki uśmieszek. To normalne nóżki. No i idziemy dalej.
Do ostatniego już.
Minifiga.
Jak widzicie, przed nami stoi starożytna rasa anakondowców. Oczywiście wojownik Chena. No bo jak to inny. Ma, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nie ma oka. To jest ten jednooki typek. Z Irokeza właśnie. Kurde. Ma drugie niebieskie oczko. Dla mnie spoko minifigurka. Mam jeszcze, mam jeszcze zieloną. Takie łeb. Kurde, czemu wszystko mi dzisiaj odpada? E, no, taki tam sobie wężonek. Anakondowiec! I to tyle na, te, na ten odcinek. Co mogę jeszcze powiedzieć?
Cześć!
YOLO!